Była pani kiedyś karana?
Nie.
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 Mm, nie.
Był pan kiedyś karany?
Nie.
Chyba tak.
Nie, oczywiście, że nie.
O co pani pyta?
Ile osób było wtedy w rezydencji u państwa Ciepłych?
Około dwudziestu pięciu.
Około dwudziestu pięciu.
Około czternastu.
Szesnaście.
Około dziewiętnastu.
Mm, około dwadzieścia trzy osoby.
Ile osób było wtedy w rezydencji u państwa Ciepłych?
sto dwadzieścia trzy.
Około dwudziestu.
Około dwudziestu siedmiu.
Osiemnaście.
Co pani może powiedzieć o bójce, która wywiązała się przed rezydencją przez nieznanych obywateli?
Widziałam ją przez przypadek przy oknie.
Mm, nie było mi tam chyba wtedy, albo nie pamiętam.
No, bójka jak bójka. Nie podchodziłam tam. Nie chciałam się mieszać. Wiem, że jakaś kłótnia się wywiązała i skończyło się bójką, ale szczegółów nie znam.
Było duże zamieszanie, dużo ludzi dookoła, ktoś krzyczał, chyba ktoś nawet nagrywał. Nic więcej nie pamiętam.
Mm, nie wiem, jakaś demonstracja czy inna. No coś poszło.
Było trochę krwi, pobili się i w sumie tyle.
Co pan może powiedzieć o bójce, która wywiązała się przed rezydencją przez nieznanych obywateli?
Zaczęli się szarpać. Jeden drugiemu dał w pysk i tyle.
Nie wiem, słyszałem jedynie jakieś krzyki.
Biłem się tam.
Szli, zaczepili się i się pobili.
Ma pani przed sobą zdjęcie z tamtejszej nocy. Czy rozpoznaje pani na nim Igora Zacharajewa, pseudonim Dzik?
Tak.
Tak.
Tak. Jasne, że tak.
No tak.
Tak.
Ma pan przed sobą zdjęcie z tamtejszej nocy. Czy rozpoznaje pan na nim Igora Zacharajewa, pseudonim Dzik?
Tak. To on.
Tak.
Tak.
Tak. Dzik jest dziki.